Supertemat zawsze w waszej sprawie. Drodzy widzowie, piszcie do nas na adres Supertemat Superstacja, ulica Ostrobramska 77, 04 175 Warszawa lub na adres mailowy supertemat@superstacja.tv. Czekamy też na wasze telefony pod numerem 669 985 966.
Bóle mięśni i stawów mogą trwać bardzo długo, nawet przez całą dobę. Teraz tak samo długo możesz poczuć ulgę w bólu. Nowe plastry lecznicze Nurofen działają do 24 godzin. Stopniowo uwalniają substancję czynną ibuprofen w miejscu stanu zapalnego i w przeciwieństwie do żeli działają przez całą dobę już po jednej aplikacji. Plastry lecznicze Nurofen mięśnie i stawy. Jeden plaster, ulga nawet przez całą dobę. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Antyperspirant Rexona. Antybakteryjna ochrona plus ochrona przed plamami.
Ekspertką. Brałam różne leki z różnym skutkiem. Zgaga wracała. Aż odkryłam Polprazol Max. To profesjonalna pomoc na silną zgagę. Zawiera największą ilość substancji czynnej w kapsułce i silnie hamuje wydzielanie kwasu, zwalczając zgagę przez 24 godziny. Polprazol Max. Zaufaj ekspertowi.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Polprazol Max na silną zgagę.
Witaj, Piotr. Co mogę dla ciebie zrobić? Kursy walut? Pogoda? Lista zakupów? Zgasić światło?
Ach, co ta puszka ma w sobie, czego ja nie mam?
Red Bull doda ci skrzydeł.
To Pepsi dla Was. Dla głodnych wypadów z ekipą. Dla food truckowych wyjadaczy i fanów jedzenia na mieście. Czy częstujecie, czy się dzielicie? Pepsi jest zawsze dla Was. Postaw na stół Pepsi.
Tak delikatnie pielęgnujemy włosy i naszą skórę. A nasze miejsca intymne przecież też potrzebują takiej samej delikatności. Foxy Jedwab o neutralnym pH. Testowany klinicznie. Foxy. Zawsze blisko Ciebie.
Cel: zwalczyć łupież. Oto efekty. O, tu wciąż łupież i podrażnienia skóry. A włosy? Też mają liczne płatki łupieżu. Tutaj włosy są przesuszone. A tu nie ma łupieżu ani podrażnień, a włosy są lśniące i nawilżone. Który z szamponów to potrafi?
Pirolam.
Po pierwsze zwalcza łupież. Po drugie łagodzi podrażnienia. Po trzecie pielęgnuje włosy.
I to jak?
Pirolam. Jedyny taki szampon apteczny o potrójnym działaniu.
W mojej pracy sytuacje awaryjne to codzienność. A kiedy mnie spotyka taka sytuacja i poczuję ból, nie ryzykuję. Natychmiast wzywam RR-kę. Ibuprom RR sprawdziłem w różnych awaryjnych sytuacjach. Od bólu zęba po ból pooperacyjny.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Wypróbuj też Ibuprom Sport Żel, który szybko się wchłania i usuwa ból. Ibuprom Sport Żel szybko zwalcza bóle pleców, mięśni i stawów.
Ibufen jest bezlitosny dla gorączki?
Zaczyna działać na gorączkę już w ciągu 15 minut. Na moje dziecko nic nie działa szybciej.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Ludzie, oglądajcie Superstację.
Moi drodzy, oglądajcie Superstację.
Ludzie, oglądajcie Superstację.
Dziewczyny, wiecie, jak pozbywam się nieużywanych rzeczy z szafy dzięki Vinted? To proste. Nie noszę od roku, za duża, sprzedam na Vinted. Vinted to darmowa apka, gdzie możesz sprzedać ubrania, których już nie nosisz bez dodatkowych opłat. A do tego na Vinted sprzedawanie jest proste, bo za ubrania i tanią dostawę zapłacisz bezpiecznie w apce. Robisz zdjęcie, ustalasz cenę i sprzedajesz. Dlaczego uwielbiam Vinted? Bo nie wymaga dodatkowych opłat. Czas spróbować. Sprzedaj swoje ubrania tysiącom użytkowników w Polsce. Pobierz darmową aplikację Vinted. Nie nosisz? Więc sprzedaj.
Poznaj nowy podkład Lasting Matte od Rimmel London. Niewyczuwalny na skórze przez cały dzień. Nowy podkład Lasting Matte od Rimmel London. Live the London Look. Szukasz idealnego podkładu? Wybierz swój efekt, który trwa non-stop. Rozświetlenie, naturalny wygląd czy mat. Odkryj pełną gamę podkładów Lasting od Rimmel London.
Gdy pojawia się taki kaszel, od razu sięgam po Flegaminę.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Weź Flegaminę, zwalczaj kaszel, działaj na przyczynę.
Rossmann znowu przygotował tysiące nowych okazji. Na przykład krem do twarzy L'Oreal Men Expert i żel pod prysznic Adidas. A perfumy Calvin Klein Men Obsession Night kupisz za 74,99.
Problem nadwrażliwości nie znikał. Moja dentystka poleciła mi do codziennego stosowania pastę Sensodyne. Teraz już nie muszę się zastanawiać, czy mogę sobie na coś pozwolić. Po prostu to robię. Stosuję ją zamiast mojej poprzedniej codziennej pasty. No ona spełnia w 100% nasze oczekiwania.
Sposób na następną podróż? Kajak przeszukuje setki stron, by pomóc Ci znaleźć najlepsze oferty podróży z całego świata. Oszczędź do 35% na lotach, 20% na hotelach i 35% na wynajmie samochodów. Kajak. Twój sposób na najlepsze podróże.
Cel: zwalczyć łupież. Oto efekty. O, tu wciąż łupież i podrażnienia skóry. A włosy? Też mają liczne płatki łupieżu. Tutaj włosy są przesuszone. A tu nie ma łupieżu ani podrażnień, a włosy są lśniące i nawilżone. Który z szamponów to potrafi?
Pirolam.
Po pierwsze, zwalcza łupież. Po drugie, łagodzi podrażnienia. Po trzecie, pielęgnuje włosy.
I to jak?
Pirolam. Jedyny taki szampon apteczny o potrójnym działaniu.
W mojej pracy sytuacje awaryjne to codzienność. A kiedy mnie spotyka taka sytuacja i poczuję ból, nie ryzykuję. Natychmiast wzywam RR-kę. Ibuprom RR sprawdziłem w różnych awaryjnych sytuacjach. Od bólu zęba po ból pooperacyjny.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany Zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Wypróbuj też Ibuprom Sport Żel, który szybko się wchłania i usuwa ból. Ibuprom Sport Żel szybko zwalcza bóle pleców, mięśni i stawów.
W jamie ustnej kryją się miliardy bakterii. Colgate Total skutecznie walczy z bakteriami, tworząc aktywną mineralną barierę dla pełnej ochrony. Zadbaj o zdrowie całej jamy ustnej z Colgate Total.
Dziś podejmuję 7-dniowe wyzwanie Dove. Zaprosiliśmy kobiety z całego świata, aby przetestowały Dove. Sprawdźmy, czy to działa. Wyglądają dużo piękniej. Naprawdę czuję, że mnie chroni. Skóra jest miękka i gładka. Jest bardzo, bardzo świeżo. Od teraz będę rozmawiać tylko tak. 9 na 10 testerek zamieniłoby swój antyperspirant na Dove z siłą potrójnego nawilżenia. Kocham go. 48 godzin ochrony i gładsza skóra pod pachami.
Ibufen jest bezlitosny dla gorączki?
Zaczyna działać na gorączkę już w ciągu 15 minut. Na moje dziecko nic nie działa szybciej.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Sponsorem programu jest dystrybutor preparatu Osłonka C-Max. Osłonka C-Max. Synbiotyk na odporność i do antybiotyku.
Witam w prognozie pogody, Kasia Kamińska. Co prawda z deszczowego studia dziś witam się z wami, ale z uśmiechem, bo gdy jest deszcz, a do tego słońce, gdzieniegdzie ono dziś w Polsce wystąpi, to może się tak zdarzyć, że na niebie zobaczymy tęczę. A to jest jedno z moich ulubionych zjawisk pogodowych, które występuje niezależnie od pory roku, właśnie w sytuacji, gdy przez krople deszczu przechodzi światło słoneczne. Możecie o tym nie wiedzieć, że tęcza jest okręgiem. My ją widzimy jako półkole, kiedy podziwiamy ją z ziemi, ale właśnie dlatego, że jesteśmy na ziemi, czyli nisko. Gdybyśmy byli w górach albo na pokładzie samolotu, to zobaczylibyśmy pełen kolorowy tęczowy okrąg. Sprawdźmy teraz na mapach, gdzie jest szansa na tęczę. Jeśli chodzi o województwa, które leżą w północno-zachodniej Polsce, to te szanse będą znikome, bo mamy przejaśnienia w okolicach Ustki w województwie pomorskim, ale poza tym deszcz bez słońca i tych opadów będzie sporo. Te opady będą nawet umiarkowane. Na południu Polski sytuacja podobna. Przejaśnienia wystąpią jedynie w województwie opolskim, ale tutaj właśnie jest szansa na tę tęczę, o której wspominałam. Najsilniejsze opady, jeśli chodzi o południe Polski, wystąpią w Małopolsce. Tam też najniższe temperatury 3 stopnie w Nowym Sączu.
A w Polsce północno-wschodniej temperatury wyrównane i tam właśnie te 3 stopnie zobaczymy praktycznie w każdym regionie, dosłownie w każdym regionie. Tam jednak bez przejaśnień, bez słońca, tylko pochmurno i deszczowo. Aura jutro będzie dosyć zbliżona do tej dzisiejszej. Najsilniejsze opady jutro, jeśli chodzi o północno-zachodnią Polskę, wystąpią w województwie pomorskim. Na pozostałym obszarze opady słabe i umiarkowane, ale w Wielkopolsce i w Lubuskiem opady deszczu połączone z promieniami słońca. Tam też jest szansa na tęczowe półkola tudzież okręgi. Na południu Polski jutro będzie podobnie jak dzisiaj. Najbardziej intensywne opady w Małopolsce i tutaj pewna niespodzianka. To będą opady deszczu połączone ze śniegiem. W Łódzkiem najwięcej przejaśnień. Jutro w północno-wschodniej Polsce jeszcze więcej opadów śniegu i deszczu połączonego ze śniegiem. To na Podlasiu, a ten czysty śnieg spadnie na Warmii i Mazurach. Poza tym nieco przejaśnień połączonych z deszczem. W górach intensywny wiatr i tam prognozujemy dość intensywny przyrost pokrywy śnieżnej.
Sponsorem programu był dystrybutor preparatu Osłonka C-Max. Osłonka C-Max, synbiotyk na odporność i do antybiotyku.
Dzień dobry, Marek Gawroński, to jest Super News. Zobaczmy, co dziś w programie. Mamy go! Wirus śmierci złapany! Naukowcy pracują nad lekiem. Modlitwy wysłuchane. Tomasz Lis wraca do zdrowia. Zgroza. Kierowca wjechał w matkę z dziećmi. Mamy go. Śmiercionośny koronawirus złapany. Włoscy naukowcy wyizolowali mikroba i już pracują nad lekiem na zarazę. To nadzieja dla świata, bo z każdym dniem chińska zaraza pochłania coraz więcej ofiar.
To przełom w walce z zarazą. Włoskim naukowcom udało się wyizolować koronawirusa. Śmiertelnie groźny na wolności, teraz zamknięty w probówce i zdany na łaskę człowieka. Naukowcy nie będą mieli litości dla mikroba, który zakaża ludzi na potęgę. Już testują na nim różne specyfiki i z każdym kolejnym dniem są bliżej opracowania skutecznego leku. Włosi zapowiedzieli, że udostępnią sekwencję genetyczną wirusa całemu światu. Wcześniej ta sztuka udała się Chinom. Te jednak nie upubliczniły wyników swoich badań. Jeśli naukowcy połączą siły, to szanse na pokonanie zarazy bardzo się zwiększą. Dwa koncerny medyczne twierdzą, że już za miesiąc mogą oddać szczepionkę do testów klinicznych.
Drżymy ze strachu przed obcym koronawirusem, a dobiera się do nas dobrze znana, choć niesłusznie lekceważona zaraza. To grypa. Sezon zachorowań dopiero się rozpoczyna o godzinie 17 i 21.
Takiego programu w Superstacji jeszcze nie było. Supertemat zawsze w Waszej sprawie. Jesteśmy z Wami codziennie już od 3 lutego o godzinie 17 i 21. Agnieszka Ludwisiak-Wypior. Zapraszam.
Dasz się skusić? Przepyszny krem z orzechów laskowych i chłodne mleczne nadzienie w chrupiącym